Witamy serdecznie, Szanowni Państwo, na kolejnym spotkaniu w ramach Międzykulturowej Akademii Trzeciego Wieku, projektu, który jest współorganizowany przez instytucje takie jak EWST Centrum Edukacyjne, Unię Ewangelikalną w RP oraz Urząd Miasta Wrocław. Organizujemy dla Państwa spotkania otwarte, proszę się nie sugerować nagłówkiem, tak? Wszyscy jesteście Państwo mile widziani, niezależnie od wieku, bylebyście Państwo tylko znaleźli coś dobrego dla siebie u nas. Dziś, proszę Państwa, bardzo ciekawe spotkanie przed nami, dlatego że zwykle poruszamy się w przestrzeni między religiami, kulturami, tak bardzo takim szerokim tego słowa znaczeniu. Natomiast dziś czeka nas taka chyba taki zoom, mikrozoom na kulturę i sztukę życia codziennego. Proszę Państwa, przed nami szczególny gość, pani profesor Dorota Koczanowicz, kulturoznawczyni, która kieruje Instytutem Kulturoznawstwa przy Uniwersytecie Wrocławskim. Opowie nam o sztuce jedzenia. Przywołam tutaj tytuł wykładu pani profesor, Czy można zjeść dzieło sztuki? Kucharka jako artystka. Pani profesor, droga Doroto, jesteśmy szalenie ciekawi tego wprowadzenia w rewiry, których jeszcze nie znamy i mamy nadzieję pozostać w nich na dłużej dzięki Twojemu dzisiejszemu wprowadzeniu w tenże rewir. Oddajemy głos pani profesor Dorota Koczanowicz.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i od razu powiem, że częściowo ten temat i religii, i przejść międzykulturowych będzie obecny. Tak, czy można zjeść dzieło sztuki? To na to pytanie można próbować odpowiedzieć z dwóch perspektyw i ja postanowiłam te obie perspektywy dzisiaj umieścić w swoim wykładzie, bo z jednej strony należałoby przeanalizować obecność jedzenia w sztuce, a z drugiej strony przyjrzeć się sztuce jedzenia. Zanim jednak do tego przejdę, przedstawię kilka wątków takich pośrednich, które łączą jedzenie i sztukę. Tutaj mamy listę zakupów, którą sporządził Michał Anioł, słynny włoski renesansowy artysta.
Możemy podejrzewać, że człowiek, który miał iść po te zakupy, jego służący, był niepiśmienny, bo widzimy, że artysta skrupulatnie oprócz spisu zrobił też szereg rysunków, tak żeby dostać właśnie to, na co miał ochotę. I wiemy z tej listy, że miał ochotę na śledzia, na tortellini, dwie zupy z fenkułu, 4 sardynki, mały dzbanek wytrawnego wina. I tutaj można tylko zauważyć, że już wtedy były dania na wynos, bo wśród tych produktów mamy właśnie tę gotową zupę, którą Michał Anioł pewnie ze smakiem zjadł. Inny artysta, który również tworzył w renesansie we Włoszech, słynny Leonardo da Vinci, jest określany człowiekiem renesansu i wiemy doskonale o jego różnych talentach. Realizował się w bardzo różnych dziedzinach i może mniej znane jest to, że również nie omijał kuchni. Był zatrudniony na dworze Sforców i oni mu zlecali czasem przygotowanie wielkiej, wystawnej uczty. Znana jest taka uczta Il Paradiso, ale trzeba pamiętać, że nazwa uczta jest może taka zbyt skromna, bo nie było to tylko i wyłącznie biesiadowanie, ale pod tą nazwą krył się również spektakl i szereg różnych towarzyszących imprez i nad całością organizacji tego czuwał Leonardo. Przypuszcza się, że mógł na przykład też użyczać swojego talentu artystycznego, rzeźbiąc rzeźby z cukru i nie tylko angażował się w tak spektakularne, znaczące wydarzenia, ale też zajmował się życiem codziennym i są zapiski dotyczące jego prac nad ulepszeniem, znaczy nad renowacją jednego z pałaców Sforców, ale również nad ulepszeniem prac kuchennych. Myślał o tym, jak ulżyć pracy tym, którzy pracują ciężko w nieprzyjemnych warunkach, spędzają dużo czasu blisko ognia, pilnując pieczeni. Chciał wprowadzić jakiś rodzaj automatyzacji tego rusztu, żeby im po prostu pomóc. Bywają sytuacje, kiedy jedzenie, będąc na dole hierarchii tematów, czasem przesuwa się na pierwszy plan i tak było na przykład w tym portrecie namalowanym przez Caravaggia, bo bardzo długo uważano, że to jest po prostu portret chłopca, ale potem ktoś zaczął się zastanawiać, dlaczego ten portret chłopca jest opatrzony tak wielkim, wielkim koszem owoców i zaczęto interpretować ten obraz właśnie z punktu widzenia symboliki tych owoców. Zaczęto myśleć, że być może to jest alegoria pory roku, czyli jesieni albo zmysłu smaku. I były naprawdę różne pomysły, ale wszystkie wychodziły właśnie od tego kosza z owocami. Inny kosz z owocami jest tutaj bardzo istotny w twórczości Caravaggio, ale też w historii sztuki, bo mówi się o tym jako o milowym kroku. Caravaggio był na tyle odważny, żeby właśnie poświęcić cały obraz tak nieistotnemu, wydawałoby się, tematowi właśnie jak jedzenie, ale tutaj jego odwaga się nie kończyła, bo być może nawet bardziej znaczące jest to, że zawierzył pięknu, naturalnemu pięknu przyrody i zawierzył temu, że może spodobać się to, co jest niedoskonałe, i w żaden sposób nie idealizował tych owoców, które tutaj ułożył w kompozycję. Wręcz przeciwnie, namalował po prostu każdą plamkę na jabłku, skręcone liście, które świadczą o tym, że następują procesy gnicia, starzenia i wszystko nieuchronnie zmierza po prostu ku rozpadowi, ku śmierci. Można pokazywać wiele tych przykładów martwych natur, ja wybrałam tylko kilka. Jest ich bardzo dużo. Tę martwą naturę postanowiłam pokazać ze względu na tego wielkiego homara. I tutaj znowu wątek badań takich kulturoznawczych skłonił mnie do tego, ponieważ no z jednej strony oczywiście jest to bardzo taka, bardzo atrakcyjnie estetycznie zwierzę, ma piękną formę, piękny kolor. Z drugiej strony też on często pojawia się na martwych naturach, dlatego że jest symbolem odrodzenia, no bo wiadomo, że on zrzuca tą swoją skorupę i na nowo się odradza. Ale też tutaj można wspomnieć o tym, że jak kapryśna jest kultura kulinarna i że te hierarchie, które umieszczają pewne potrawy czy produkty jako atrakcyjne, a inne jako nieatrakcyjne, nie są stałe. No i dzisiaj w Polsce homar jest oczywiście synonimem czegoś luksusowego, dobra luksusowego, rzadkiego i drogiego. I w tym momencie, kiedy pojawił się właśnie na XVII-wiecznym płótnie, również taką funkcję spełniał. Natomiast w takiej książce w domu Autor opisuje historię z XIX-wiecznej Anglii, kiedy homary były potrawą pogardzaną i której unikali ci, którzy mogli to zrobić. Homary wówczas mnożyły się w takiej obfitości, że wiemy z zapisków, że karmiono nimi głównie służby i więźniów i zachowały się też kontrakty służących, w których co bardziej ci, którzy byli lepsi i mieli lepsze referencje, zapisywali sobie, że nie będą karmieni homarami częściej niż 2 razy w tygodniu. Artystką, która sztukę kulinarną podniosła właśnie do rangi sztuki, jest Marina Abramowicz. Ona weszła w kooperację ze słynną nowojorską restauracją po to, żeby przygotować deser. I tak jak tutaj widzicie, pracowała z kucharzem i zaprojektowała całość doznania, bo nawet nie można powiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie deser, bo Marina Abramowicz, słynna performerka, nie byłaby sobą, gdyby nie zaaranżowała całego jakby kontekstu jedzenia tego deseru. On przestał być zwykłym deserem jedzonym w słynnej nowojorskiej restauracji, a stał się po prostu wydarzeniem, któremu towarzyszył strój. Widzicie, że tutaj oni są ubrani w fartuchy i każdy dostawał taką skrzyneczkę, w której był sprzęt audio i tam był nagrany dźwięk. Był to głos Mariny Abramowicz, która nie pozwalała im zapomnieć, że biorą udział w czymś wyjątkowym i powtarzała cały czas: This is an experiment, this is an experiment, to jest eksperyment, to jest eksperyment. Anna Królikiewicz i ona jest artystką, jest kucharką i osobą, która jest taka wszechstronnie uzdolniona, bo jest świetną artystką wizualną, ale też doskonale pisze o jedzeniu. Wprowadza właśnie od 10 lat systematycznie wprowadza produkty spożywcze i też aranżuje relacje międzyludzkie wokół pożywienia i to stanowi właśnie jej specyfikę jej twórczości artystycznej, ale ona też właśnie dużo pisze o jedzeniu, ale też gotuje i dzieli się akurat tym gotowaniem na swoim profilu facebookowym, gdzie umieszcza zdjęcia z tego, co codziennie, może nie codziennie, ale na co dzień gotuje.
I ona sama podkreśla, że ta przemiana z malarki w artystkę, która pracuje z jedzeniem, nastąpiła, kiedy przeszła właśnie z pracowni artystycznej do swojej kuchni, ale ona nie widzi tego jako takiej radykalnej zmiany. Po prostu jakby sposób myślenia i tematy, które były dla niej ważne, pozostały. Także tutaj mamy taką dużą integrację pomiędzy sztuką a życiem w jej całokształcie jej twórczości. Wszystkich Państwa, którzy zainteresowali się tymi wątkami, odsyłam do mojej książki Pozycja smaku, jedzenie w granicach sztuki, gdzie jeszcze więcej pojawia się i dzieł sztuki, i różnorakich teorii, które zebrałam tutaj właśnie po to, żeby przybliżyć relacje między jedzeniem a sztuką.
Doroto, bardzo serdecznie dziękujemy za tą fascynującą podróż po właściwie takich, powiedziałabym, pograniczach tego, co smaczne, piękne i jeszcze w dodatku w jakiś sposób związane z estetyką. Ja zastanawiam się nad tym, czy jak to rozumieć? Pozornie wydaje się, że te czasy, w których jakby żyjemy, nie wiem, w takiej kulturze zainteresowania jedzeniem, tak? Ten wykwit programów kulinarnych. Ponoć rynek książek kucharskich po prostu cały czas jest gdzieś tam na czele peletonu czytelniczego. To wszystko wydawać by się mogło z pozoru jest jak gdyby takim efektem przesunięcia naszego zainteresowania właśnie z ducha w obszary, czy w obszary ciała. Jak sądzisz to? Znaczy chodzi mi o to właśnie, o ten związek ducha i ciała, tak? W tym, o czym ty mówisz. <clears throat>
Właśnie jedzenie jest czymś, co jest takim pomostem między nami jako elementem świata przyrody, bo my musimy jeść jak każde inne zwierzę, ale jednak właśnie ta refleksyjność powoduje to, że jedzenie nigdy nie jest po prostu tylko i wyłącznie w naszym ludzkim przypadku elementem tego zaspokajania takiego czystego głodu, tylko ono zawsze jest łączone z jakimś kontekstem kulturowym. I też zwróć uwagę, że wszystkie najważniejsze wydarzenia nasze celebrujemy wokół stołu. Także to jedzenie jest częścią po prostu naszej kultury i od narodzin do śmierci ważne wydarzenia organizujemy przy stole.
I też jedzenie jest podstawą naszej kultury. Antropolodzy to badają, bo my ludzie jako jedyni przyrządzamy jedzenie, to znaczy przekształcamy, gotujemy po prostu, poddajemy termicznej obróbce. I jak mówi taki słynny historyk Massimo Montanari włoski, przekształcając to jedzenie w danie, robimy z niego produkt sztuczny w jakiś sposób. On już nie jest produktem naturalnym. Już w samym tym założeniu gotowania pojawia się ta sztuczność, czyli jakieś takie zalążki sztuki.
Mhm.
I to jest też właśnie ta... I to, co ty mówisz, że jedzenie jest obecne, teraz jest częścią tej kultury popularnej i ono jest, jakby zmienia się jego status, już właśnie ta, no bo kucharka, ona, to słowo jest takie obraźliwe, prawda? Jakby tak kojarzone z czymś bardzo no, złym po prostu. A mi się wydaje, że to jest niesłuszne i że trzeba zmieniać status kulturowy właśnie tych czynności, jakby dodawać im znaczenie, bo one są bardzo ważne.
Mhm.
Ale to właśnie, że tak dużo jest w kulturze popularnej jedzenia, znaczy są celebryci, są książki i tak dalej, i tak dalej, to ja nie jestem do końca pewna, czy to tak naprawdę zmienia rzeczywiście na dużą skalę nasze życie codzienne. To znaczy, czy na przykład kiedyś coś takiego, jest taka słynna kucharka i postać znana, znaczy bardzo istotna, kultowa w historii telewizji amerykańskiej Julia Child, i ona napisała książkę taką kucharską w latach 60.
Mhm.
do dzisiaj wydawaną, Kuchni francuskiej dla Amerykanów, poświęconej, napisała książkę o właśnie gotowaniu francuskim, przeznaczoną dla Amerykanów. I kiedyś oglądałam jakiś film dokumentalny i jedna z bohaterek mówiła, że ona miała program kulinarny właśnie, że one z mamą cały czas oglądały te programy kulinarne, tak były w to wciągnięte, że mama nie miała czasu gotować. Więc to, że jest tak dużo tych książek i tak dużo jest telewizji i kanałów, i to niekoniecznie musi się przekładać na codzienną praktykę, bo pomimo tego, że właśnie lansuje się wspólne gotowanie, w telewizji właśnie jest pełno facetów, którzy gotują, to ciągle w polskich kuchniach królują kobiety. I mimo tego, że mamy bardzo dużo różnych restauracji i właśnie kuchnie ze świata do nas przybywają, to nasz gust jest bardzo tradycyjny i wydaje mi się, że to dobrze, że to jedzenie jest obecne w kulturze popularnej i w mediach, ale chyba jeszcze długa droga do tego, żeby te czynności, proste czynności i te obowiązki zostały właściwie docenione i właściwie o nich zaczęto mówić i żeby właśnie ta kucharka przestała być synonimem właśnie no, takiego zajęcia najniższej rangi i takiego, którego nikt nie chce wykonywać.
To było nasze pierwsze spotkanie, ale mam nadzieję, że nie ostatnie w ramach Międzykulturowej Akademii Trzeciego Wieku. Bardzo serdecznie dziękujemy. Pani profesor Dorota Koczanowicz, kulturoznawczyni, opowiedziała nam o niezwykłych pograniczach sztuki i jedzenia.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Dziękuję.